Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj na pewno będzie paczka kolejna, dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus i coś jeszcze, ale nie wiem dokładnie co, pewnie jest w tytule, ale no ja jeszcze nie wiem, co to będzie, także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie oczywiście również kanał i przejdźmy najpierw do paczki dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, ponieważ mam duplikat, który muszę przepalić. Muszę przepalić Vlahovicia, więc będzie to bolało, no ale mam nadzieję, że będzie się, będzie warto. Leci Vlahović, leci Bale, e, Pogba, Chiellini, no i w sumie to tyle, także taki składzik. Otworzyłem sobie też od razu nagrody za kwalifikację do fut Champions, ponieważ wbiłem tam rangę czwartą, troszkę przytryhardowałem, po prostu chciałem sobie pograć i tyle, także lecimy. Jakiś wymienna, wymienna specjalna karta byłoby naprawdę super. Na sam początek ekrany Icardi po raz już nie wiem który. No dobra, także dwie paczki za trzydzieści pięć tysięcy monet. Ratingu nie ma, no ale kto wie, może jednak jakiś shapeshifter, no nie wiem, no są ekrany. Eee, Morata, o matko, Icardi, Morata, no widywałem lepsze ataki, szczerze mówiąc. No, ostatnia paczka daje nam jakiekolwiek nadzieję, że może chociaż będzie ten walkout, bo jednak walkouty jeszcze są przydatne do S B C, także może jakiś walkoucik. O, Team of the Season wymienny. O, już myślałem, no już myślałem, że się pojawi ten piękny Kylian, ale nie, Saliba dziewięćdziesiąt jeden, przyda się na pewno, mówię, no każda karta specjalna jest aktualnie bardzo przydatna. I Volland, czyli Volland, Morata i Icardi, fantastycznie. No okej, także te paczki za kwalifikacje mamy już gotowe, teraz pora na paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Zieloną. Chciałem zobaczyć Shapeshiftera. Kolejny raz Team of the Season. Myślałem, że Sadio Mane, Koulibaly, nawet nie wiem, czy Mane do trafienia. No jest Koulibaly, okej, dziewięćdziesiąt pięć, no chyba no nie jest to dobrze, nie jest to dobry znak, bo nie wiem, czy może być lepiej. Przekonajmy się. Jest Koulibaly, czy będzie może jakiś shapeshifter, nie wiem, czy shapeshiftery mają pierwszeństwo, okej. Dobra, jest jeszcze Cole, e, który no już nie jest jakiś mega drogi, ale jest też Cole dziewięćdziesiąt sześć, jest shapeshifter, pięć duplikatów, naprawdę solidnie to wygląda. No dobra, no cztery kart, pięć kart osiem pięć, powiedzmy, że okej, niech będzie. Pierwsza część paczkowa za nami, zagrałem sobie w Division Rivals, e, wymieniłem prawego obrońcę, jeśli chodzi o skład. Uznałem, że trzeba, trzeba dać pograć Cordobie, którego tam trafiliśmy za nagrody. No ma, ma on lepsze staty niż Cafu, więc spróbujmy. Grałem już jego wersją podstawową na S O, był bardzo fajny. Próbujemy. Znaleziono oponent. E, nie wiem, co mogę powiedzieć o tym składzie. Bardzo mnie ciekawią, czy to będzie zmiany, czy rage quit. Zmiany, okej, czyli ma trzech, trzech nieświecących i od razu ich zmienia. No to jest jak na sierpień. Ciekawe. No ja generalnie to nagrywam jeszcze w wtorek wieczór. Wiem tylko tyle, że Kostić jest już oficjalnie w Juventusie, aż oficjalnie, jest już potwierdzone, że jest w Juve. Nie wiem, co z tym Rabiotem. E, jestem ciekaw, czy ostatecznie doszło do transferu, czy nie. Ponoć Depay ma iść do Juventusu, też całkiem ciekawa opcja. No jestem ciekaw, jak to wszystko wygląda. Ja to wrzucę prawdopodobnie w piątek, więc jestem ciekaw, co, co się spełniło z tych wszystkich transferów oprócz Kosticia. To może teraz. A teraz? No gdyby ten Marquinhos się nie przewrócił, nie wiem jak, to jestem pewien, że on by to zablokował, ale okej, mamy jeden zero. Fede Chiesa.
Potężny Barella. Tapin. No trzeba. No jeden tapin to jest taka, taka norma, która musi zostać spełniona na, na jednym odcinku, więc dwa zero. O, nie było spalonego. Brawo, Mike. O, Pele, jakaś asysta. Chiesa. Mamy trzy zero. Mamy, moi drodzy, trzy zero. Bo podaję może do Cordoby, bo tak zapomniałem, że w ogóle dałem go do składu. Okej, leci Cordoba. Ciągle leci. Cały czas. Cały czas. I to jest karny. To jest piękna akcja Cordoby. Będzie rage quit, nawet nie wykonamy tego karnego, ale warto wspomnieć, że Cordoba tutaj bardzo ładnie się popisał. Zrobił co miał zrobić, wywalczył karnego, do którego nie doszło, no ale Chiesa z hat-trickiem. Przyjemny mecz. Zagrajmy jeszcze jeden. Albo nie, zrobimy jeszcze pika przed tym. Możemy tak zrobić. Dobra, także klasycznie pik. Póki jeszcze są do zrobienia, to warto je robić, żeby sobie zbierać troszkę więcej foderów. Bo tych foderów trochę mam do przepalenia, także to swoją drogą. No zobaczmy, jeden z trzech, osiem dwa plus. Czy będzie kolejna specjalna karta? No nie, no już tego Tadicia wezmę. To co mam dużo. Nie ma co, niech będzie Tadić. Dobra, kolejny meczyk, kolejna próba. Eee, Chiesa Coman, Theo Hernandez, okej, okej, okej. No to jest cały czas druga liga, ja, ja muszę o tym przypominać, że to jest druga liga, no nie gram w ogóle Rivalsów, jedyne co gram Rivalsów to tylko na odcinkach, więc trzeba mieć świadomość tego, że poziom nie jest najwyższy, no ale no, w Champions nie mogę zagrać, póki co. Może Franek, jakaś akcja, niekoniecznie tapin, może coś bardziej oryginalnego. To, to nie był tapin, okej? To może, może i to był tapin, ale nie chciałem, chciałem coś innego, chciałem, chciałem ładniej to zrobić, no ale jest jeden zero, no. Pele tam na dole wybiega Ferran Torres, do niego zagranie. No i oczywiście się zesrało wszystko, mówiąc kolokwialnie. Dobra, Ribery może <laughs> teraz się uda zrobić ten nie tapin. Cyk, Ribery. No widzicie sami, nie potrafię nie zrobić tapina, nawet jeśli się staram, chcę tym Ribery'em zrobić wszystko, co się da, żeby to nie był tapin. Piłka się odbije od słupka i na pustą bramkę dobija Pele. No przykro mi, jest w moich, moich genach, w mojej krwi, że ja muszę być tapiniasty, niestety. No dobra, mamy kolejnego wina, zróbmy pika z ikoną. Dobra, to jest składzik najdroższy, przepalamy cztery duplikaty, które mamy, które są duplikatami. Mike, Koulibaly, Joe Cole oraz Payet. Oprócz tego, no typowe karty foderkowe, także tak to wygląda. Dostajemy za to paczkę z dwadzieścia pięć tysięcy monet, więc kto wie? A nie, nie mogę jej otworzyć przecież. Kurde, mam jeszcze duplikat Matipa. A dobra, no to jeszcze nie otworzymy tej paczki. Kolejny składzik również gotowy. Tutaj leci Lacazette, Camavinga, Mukhtar. No i tyle tak naprawdę. Otworzymy sobie dwie paczki z nadzieją, że będzie jakieś karty specjalne, po prostu potrzebuję kart, no bo też nie chcę za dużo pieniędzy na to wydawać, bo jednak aktualnie ten pik z ikoną teoretycznie wydaje się bez sensu, no ale chcę, chcę, chcę trafić jakąś ikonę dzisiaj po prostu, więc czemu nie? Jest sierpień, bawmy się. E, więc no, najpierw paczka za dwadzieścia pięć, no w sumie obie, to są, to są obie paczki za dwadzieścia pięć tysięcy, taka pierwsza z dwunastoma zawodnikami, no nie, no tego nie chcę widzieć, proszę państwa, nie chcę, nie chcę. Paczka Rare Gold Pack osiem jeden plus, większa szansa na trafienie czegoś.
Nieważne. Przedostatni składzik również, proszę Państwa, gotowy. Leci Immobile, Alisson, Matip, ten gość za piętnasty poziom w karnecie. No i w sumie to tyle, także jeszcze nic nie wydałem, ale prawdopodobnie w ostatnim składzie trzeba będzie wydać jakiś, jakiś, jakiś tam coinsy, także no, jestem tego świadomy, ale kogo to obchodzi, bądźmy szczerzy. Może tutaj jakaś specjalna karta, żebym mógł sobie przepalić w tym ostatnim S B C. Mamy kartę Team of the Season. Yy, będzie Cody chyba, jeśli dobrze mówię, dokładnie. Cody osiem dziewięć, w najgorszej póki co paczce trafiony tot, także jestem jak najbardziej zadowolony. Elegancko. Także słuchajcie, ostatni składzik również mamy gotowy, jest to absolutnie nieopłacalne to, co robię, ale no jest, mówię, jest sierpień, także bądźmy szczerzy. Zaszalejmy. E, takie lecą karty, dużo leci totsu, wiem o tym, ale będzie jeszcze dużo S B C osiemdziesiąt pięć razy dziesięć, będzie ich po prostu mnóstwo i ja te karty i tak sobie uzupełnię w międzyczasie, także bez żadnego problemu. Zobaczmy, czy w ogóle warto robić tego pika z ikoną, czy było warto. Dobra, także słuchajcie, jesteśmy gotowi, wszystko oczywiście jak zawsze przyszykowane. Mam nadzieję, że będzie chociaż jedna Brazylia, inaczej może być lipa, więc no bez żadnego przedłużania. Zobaczmy. Czy będzie Brazylia? O, rany. To może być Pele. A nie, to nie może być Pele. To nie może być Pele. To jest albo Cafu, albo Carlos Alberto. Nie będzie Ronaldinho, nie będzie Ronaldo, więc troszkę, troszkę mnie to martwi, więc możemy sobie od razu sprawdzić. To będzie Carlos Alberto. Na pewno jest też Dalglish, niestety to nie będzie żadna niespodzianka. Na pewno nie będzie Gullit, a może Johan? Niby dziewięć trzy plus. Ale te włosy nie przypominają w ogóle Johana. To, to nie jest Johan, to jest Van Basten chyba. A, szybko poszło. <laughs> No niestety, no jak można było się domyślić, raczej niezbyt było warto, ale no chciałem sobie spróbować, no bo a nuż, kto wie, no była ta Brazylia chociaż. Chyba wezmę sobie Dalglisha tak naprawdę, no różnica jednego ratingu. Możemy sobie zagrać jeden meczyk, bo czemu nie? No nie było warto. Dobra, prawdopodobnie ostatnie spotkanie, bo nawet pełnego meczu nie zagraliśmy dzisiaj. Uuu, no to jest składzik typu bardzo, bardzo dobry, więc myślę, że tutaj raczej rage quitu żadnego nie będzie. Uj, złe podanie, Gullit i to będzie bramka, to będzie piękna odbitka. Chyba Pele sobie zrobi dzisiaj wolne. Wejdzie Kenny, zobaczymy, czy warto było na niego wydać te mnóstwo świetnych kart. Uuu, a na przedpolu jest właśnie Kenny Dalglish, zobaczmy. Przyjęcie. To miał być strzał na zielono. Franck Ribery, no trzeba wrócić do tego meczu, trzeba jak, jakąś po prostu bramkę strzelić. Yy, gdzie tu podać? Tu jest Fede, tu jest Gullit, tu jest Dalglish. Cyk, cyk i broni. Broń chyba Donnarumma. Dobra próba, tylko Kenny Dalglish ma cztery sztuczek, jeśli dobrze pamiętam. Byłem pewien, że ma pięć sztuczek, dlatego chciałem zrobić Skupterna. O kurw. No nie no. Amatorka. Na szczęście tutaj była jeszcze większa amatorka, no ale nie wiem, tak Giorgi nie można wybiegać. Torres i to musi być była bramka, piękna akcja. jeden jeden. Okej, Cunha.
Kłopoty. Oj, Tapin tu się szykuje. Mmm, pięknie Mike, to trzeba tę piłkę wybić. O matko boska, Jezus. O, Kenny, pięknie, dawaj, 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 dawaj. Borol, no nie, no Donnarumma, jak on mi zabiera te bramki tym Dalglishem, no.
Otóż nie.
A może teraz? Dalglish, na dole jest Fede, ale nawet, nawet asysty nie może ten Dalglish biedny zrobić. Chociaż to jest chyba asysta, nie jestem pewny, ale to jest chyba asysta Dalglisha, także no już jakieś małe kroczki. O, i to będzie chyba szybka odpowiedź, będzie, na pewno będzie. Tak właśnie czułem, że jak będzie w tym polu karnym, to poda do najbliższego zawodnika. No i Bale do szatni na dwa dwa. Szkoda, myślałem, że dowieziemy ten wynik, no ale no, jest okej. Ale bramkę Dalglishem chciałbym strzelić, także spróbuj. Czemu gość gra na czas w sześćdziesiątej minucie przy remisie dwa dwa? Co jest nie tak z tą grą? Co, czy ludzie jakiś... Boli głowa w tym sierpniu? Naprawdę, o co chodzi? No, jest. No chociażby ten mecz wygrać, no bo jednak mam tego streaka. Dobrze byłoby chociaż pierwszą ligę wbić. <laughs> Także chociaż ten win. Jest asysta Dalglisha, więc no dwie asysty to też nie jest najgorszy występ. Dobra, także udało się wygrać, chociaż tyle. No dwie asysty Dalglisha to nie jest zły, zły występ. Chciałem, żeby coś strzelił, no ale niestety nie było mu to dane w tym meczu. No i pik na sam koniec oczywiście dla tych, co zostali. Dziękuję bardzo za oglądanie. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek, jeszcze dam wam znać o tym wszystkim. Zakończmy na jakiejś karcie specjalnej. O, Wilson, proszę bardzo, mamy Totsa, także w sam raz, żeby sobie uzupełnić foderki. No dobra, także widzimy się oczywiście następnym razem. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się, adios.